Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem SATOHD, a ze mną jest...
Marionka! Nie mogę się doczekać rozgrywki.
Tak, i spotykamy się w kolejnym odcinku stylu Let's Play SimCity. Tak,
Niemożliwe, a jednak.
tak, kontynuujemy naszą zabawę. Wiem, u mnie nie było tych odcinków, gdyż Sato zbombał nagranie. Wii, jestem głupi. Tak, ale to nic nie szkodzi, po prostu zobaczcie, co, co, czego tu dokonałem. Jak widzicie, mam milion dwieście czterdzieści pięć tysięcy i powodzi mi...
Chwali pięta.
Słucham?
Chwali pięta.
Nie, no, no po prostu mówię to, co widzą moi widzowie. I po prostu moje miasto całkiem nieźle prosperyz-, prosperyzuje.
Tak, tak, tak.
I zobaczcie, jak jesteśmy rozwiani. Ja jestem tu, Marionka jest gdzieś tam, a Czaki jest oczywiście też gdzieś tam. Później pokażę wam ich miasta, tymczasem chyba będziemy musieli się zająć swoimi, prawda?
Pewnie. Y, rzeczywiście ja w moim mieście jest biednie. O rany.
<clears throat> Biednie. No słuchaj, ja myślę, bo wiesz, wiesz co, ja mam...
Oh my god. Przepraszam was za background, za tło dźwiękowe moich sąsiadów.
Oj, dobra, no ja nic nie słyszę na przykład.
To dobrze, to do, dobrze, mam nadzieję, że moi widzowie też nie słyszą. Wszystko mi się wgrywa, no wszystkie dodatki mi się wgrywają. O rany, <laughs> przecież ostatnio graliśmy.
Rozumiem. No ostatnio graliśmy i, że tak powiem, u mnie są niezłe korki i mam problemy z ludźmi.
No.
Ludzi mam mało, em, za dużo miejsc pracy, za mało ludzi. Prawdopodobnie wybuduję jeszcze jedną hutę, żeby te pieniążki tutaj, taką, to zrobić z tego taką skarbonkę, żeby napędzać, e, ten rozwój przemysłu. A tymczasem dzisiaj chciałbym wybudować kolejne miasto, w którym to będą właściwie same domy mieszkalne. Tak, tak, to planuję właśnie, żeby były same domy mieszkalne, gdyż, no tak jak mówiłem, brakuje mi tej ludności i zobaczymy, co to będzie. A ty, Marionka, co dzisiaj będziesz robiła?
Ja, ponieważ w moim mieście jest goło i wesoło, znaczy...
Goły. Goło, ojeju. No nie mów, nie mów, że dałaś taki wykaz, że mają chodzić nago.
<laughs>
To jest fuj.
Nie, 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 nie. Oni są ubrani, natomiast mi chodzi o to, że po prostu sporo wolnego miejsca jest, więc prawdopodobnie tutaj troszeczkę tego miejsca zajmę i jeżeli mi się uda, to może przejdę do miasta do numer dwa.
<laughs> O, pięknie. Tylko ja...
Tak, to są tylko plany, bo z tych planów nie wiem,
Plany, tak? Tylko plany, to są inwestycje na przyszłość. Ja właśnie zająłem kolejne miasteczko, także jak będziesz chciała, to możesz wejść zobaczyć, że zająłem już to miasteczko. Lecz, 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 na tym nie poprzestanę, gdyż ja wyślę te swoje pieniądze do tego drugiego miasta i tam zacznę właśnie od różnego rodzaju rozbudowań. Na pewno będę patrzył na to, żeby były trzy strefy zamożności.
<coughs>
To wiecie, ludzie bogaci, średni i ci Mało średni, jak tak to nazwę, żeby to było jakoś...
M- mało zamożni.
Tak, mało średni, tak.
Albo średnio zamożni. <laughs>
No średnio zamożni nie, bo to już jest klasa troszeczkę wyżej chyba średnio zamożny, nie? Nie chcę nazywać tutaj rzeczy po imieniu, co zazwyczaj lubię, ale w tym przypadku to by było niefajne tak nazwać tą klasę.
Dobrze. Dobrze.
No.
Dbajmy o poprawność polityczną.
Tak, tak. Dobra, ja wysyłam prezent. Prezent w wysokości... A co będziemy się szczypać?
Czekaj, czekaj.
Wyślemy...
Zapomnieliśmy o jednym szczególe.
No, mów, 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 mów.
Wiesz jakim?
Jakim?
Tak, drodzy widzowie, gramy bez Czakiego, bo tak jak mówię, Czaki do, dołącza wtedy, kiedy ma ochotę.
A, jest w pracy. Tak. I jest, jak go nie ma w pracy, albo jak w pracy się nudzi, to do nas dołącza czasami. Gramy razem w SimCity. Tak.
Tak, i nagrywamy, a tak to to po prostu...
<laughs>
<clears throat>
Tak, raz jest, raz go nie ma, nam to nie przeszkadza, mam nadzieję, że wam też nie.
Tak.
Po prostu pół, liczymy na wspólną zabawę jak najlepszą.
Tak się umawialiśmy.
Także mówię, raz jak ja będę miał czas, to będę nagrywał raz z Marionką, a jak Marionka nie będzie miała czasu, to a akurat Czaki będzie miał czas, to będę nagrywał z Czakim. Także na pewno będziecie widzieli każdą osobę na nagraniach u mnie.
Jej, będziesz zapracowany.
Prawda? Tak, będę bardzo mocno zapracowany, ale to się, że tak powiem, odbija dla mnie pozytywnie.
<clears throat>
Zresztą słyszysz to, że dzisiaj jestem tak rozgadany, że wow.
A właśnie dzisiaj przeprowadzę z tobą wywiad. Jak się czujesz, nie będąc już studentem?
Fatalnie. Twierdzę, że bilety są strasznie drogie. Tak, są strasznie.
Bo trzeba się poło- powołać, wiesz, na wiek. Do dwudziestego piątego roku życia, moi drodzy widzowie, możecie jeździć ze zniżką.
No i nie wiem właśnie tego.
Nieważne, czy jesteście studentem, czy nie w tym momencie.
No właśnie nie wiem, nie wiem, czy to tak jest, jak mówisz. No bo ja się to zorientuję.
No jest, bo jeździłam do, jeździłam swego czasu do, do Warszawy, do pracy.
Ja się zorientuję na ten temat, jestem ciekaw.
Dobrze, sprawdź te informacje.
Tak, sprawdzę je, będę sprawdzał. Gdyż to mi bardzo, bardzo mocno pomoże.
No. Więc trzymajcie z, y, za Sato kciuki, żeby zdał ten egzamin.
No.
Bo jak nie zda, to nie będzie miał dla was czasu.
Nie dziękuję, nie dziękuję.
<laughs>
No, <clears throat> mam nadzieję, że zdam. Mam nadzieję, że zdam, że to wszystko pójdzie po mojej my-, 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 myśli.
My, my, myśli, tak.
Lecz wiadomo, wypadki chodzą po ludziach.
Y.
Prawda?
Amazing.
Yes, of course. No i co tu dużo mówić? No mam nadzieję, że wyjdzie.
Że wszystko wyjdzie.
Tak, że wszystko wyjdzie.
No, ja też jestem tego zdania.
Nie. Tak, też jestem <laughs> tego zdania.
No widzisz, dzisiaj się zgadzamy.
Tak, zgadzamy się.
Ale mamy ze sobą konkurować, więc to nie jest dobre. Nie jest dobre.
Co masz ze sobą? Jeszcze raz, co, co, co?
Konkurować
Czemu ze mną chcesz konkurować? W czym?
w SimCity.
Dlaczego?
Dlatego nie możesz się zgadzać. A jakby to wyglądało?
Oj tam, oj tam.
Pomyśl.
Pomyśl, to myśl. Albo to myśl. O. Mam dzisiaj głupi humor, tak wiem, ale to jest powód. Zresztą...
Jaki głupi humor. Masz humor, masz normalny.
Zresztą... Zresztą ta osoba wie, czyim, jakim jest powodem i kto jest tym powodem.
Oj, pochwal się tą osobą, a nie ciągle ta osoba wie.
Więc serdecznie pozdrawiam. Nie, będę... Nie wiem, czy chcę, żebym tak mówił, więc...
<laughs>
Ja przyjdzie na to odpowiednia pora, to powiem. Tak?
Wiesz co, ty zadręczasz widzów.
Tak, zadręczam. Ja lubię tą chwilę niepewności, tą nutkę. Nutkę tajemniczości i myślę, że jeszcze nikogo to nigdy...
Nie zabiło?
Em, tak, nie zabiło, a wręcz...
<laughs> Spowodowało, że lu- ludzie są rozpaczeni.
No, jeszcze bardziej ciekawi. <laughs> Rozpatrzeni. Proszę, ja ciebie. Ym, dobra, ja tutaj już sobie stawiam to. Stawiam sobie.
Jak możesz?
Ja, ja już mam tylko cztery tysiące, więc ja muszę przyjść do mojego starego miasta, bo już nie mam pieniędzy tam.
O, <laughs> wydajesz jak dziewczyna.
Chwila, moment, jaka dziewczyna? I wiesz co, teraz mnie zdenerwowałaś i muszę przeprosić też tą osobę, że to robię, ale jak usłyszy, to przepraszam. Bo powiedziałem, że już nie będę, a jednak palę.
Widzisz? Mówiłam, że się zmieniasz.
Nieprawda.
Prawda?
Jestem tą samą osobą, co kiedyś, tylko bardziej radosną.
Ale...
Ale, ale, dobra.
Ale ma, wpływa na ciebie.
<laughs> No tak, jak każda osoba.
O Boże.
<laughs>
Jak ona może się czuć? Nazywać ją osobą, wiesz?
Nie, no nie. Wpływ... Nie, wpływa na mnie bardzo, bardzo pozytywnie ta osoba. Bardzo.
No właśnie.
Tak.
Więc cokolwiek robisz, tutaj e, apel.
Apel... Nie, nie lubię apeli, proszę cię.
<laughs> Tak.
Proszę cię. Patrz jak mi tutaj, patrz jak mi tutaj pięknie ropa, jak mi tutaj ropa pięknie idzie.
Spraw, żeby rzucił palenie. <laughs>
Ojeju, no rzucę. Jak przyjdzie na to odpowiedni czas, jak poczuję to. Ja to już czuję właściwie. Ale no, silna wola, silna wola i nic więcej.
No, ja wiem, ja wiem, że jesteś uparta, więc <laughs> no, osiągniesz swój cel.
Żadne plastry, Nicorette. No muszę, no co?
Ja nie mówię do ciebie, mówię do niej.
Kto jest uparta? Ona nie jest uparta. Hej. Hej, hej, hej. Nie rozpędzaj mi się tu.
<laughs>
Zresztą, no. Yy, pieniążki idą, to jest najważniejsze. A ogólnie...
Jeżeli, tak jak mówiłeś, jest taka jak ty...
E, no, później porozmawiam, dobrze? Nie na antenie.
<laughs> To jest!
Nie na antenie.
<laughs> No widzicie, psuję całą zabawę, nic nie chcę tutaj zdradzić, nie chcę powiedzieć, wszystkie, wszystkie słowa są wymijające, no jak tak można w ogóle po prostu?
Tak, psuję. No widzisz. Dobra, no ale potem porozmawiam o tym, dobra? <laughs> Nie na antenie, proszę cię.
<laughs>
Lubisz, jak jestem zakłopotany, nie? Sprawia ci to przyjemność, tak?
Jej.
Ej, nie, mam szansę po prostu wygrać w SimCity. Wreszcie.
Ej.
<laughs>
Tak, bo chodzi ci tylko o jedno. O to, żebyś była lepsza w SimCity, tak? Tak, tak? No. Proszę cię.
I trochę ci pomęczyć. <laughs>
Męczysz i to teraz mocno.
Ty, nie spać się tam z wrażenia, no.
Ej. Dobra, taka hardkorowa rozmowa na sam początek, nie?
<laughs>
<laughs> Dobra.
Bardzo wyjątkowa. I to nie koniec.
No. Nie, proszę cię. Proszę cię. Nie rób mi tego.
<laughs>
Nie teraz. Nie przy ludziach. Ale serdecznie ją pozdrawiam, tak.
Drogie moje wicki, tak się właśnie kontroluje mężczyznę. <laughs> Bardzo prosto. Jak się
Nikogo się nie kontroluje. Ha.
manipuluje.
Ja nie jestem manipulujący. Nie.
<laughs> O lol.
Widzisz, przez ciebie się wplątam teraz. Ja już więcej nic nie mówię po prostu i, i będę cicho.
<clears throat> No dobrze, tro troszeczkę pod, podmieniliśmy klimat.
Jeju. Dobra. Poddenerwowałaś mnie i to mocno.
<laughs>
No. Zły kąt mam. Tutaj. Nie mogę postawić mostu.
Niech ta twoja osoba mi wybaczy. <laughs>
No mam nadzieję, że ci wybaczy i mam nadzieję, że mi też.
Z tego co wiem, to lubi.
Dobra.
Dobrze. <laughs>
Co lubi, no dziewczyna? Ej no, nie. Jestem teraz, wiesz co, nawet nie wiesz, jak się teraz czuję. Jest mi źle. Naprawdę. Bardzo źle.
Dobrze. Twoje, twoje zagrywki, jak ty mnie miażdżysz, tak.
Dobrze, no. Jakie moje zag... Co? Co ty, co ty kombinujesz przeciwko mnie te? Jakie zagrywki?
<laughs> Nie, dobra, dobra, ja, ja się skupiam, bo ja nie mogę przez tą moją tutaj...
Ja nic nie wiem, wierzcie mi lub nie.
Yy...
No i dobrze, i dobrze, niech ci się kurczę tam teraz źle powodzi.
<laughs>
No.
Błądzę! Nie może być tak, żebym błądziła i tutaj prowadziła jednocześnie zamach na Sato. <laughs>
Jezu, jak to brzmi. Dobra. <clears throat>
I tak się dzisiaj nie skupisz, i tak.
Skupię się.
Nie.
Mam nadzieję.
Nie.
Proszę cię.
Nie.
Proszę cię.
La, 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 la.
Ech, dobra. E, pięknie tutaj. Kurczę, czemu ja mam takie korki tutaj wszędzie? Będę musiał chyba w tramwaje zainwestować, ale jeszcze to nie jest odpowiedni moment na to. Ale będą tramwaje. Lubisz tramwaje?
Lubię Sato, mój sekret jest bezpieczny ze mną.
Ja nie cierpię. Ja nie cierpię.
<laughs>
Jaki sekret znowu?
Tak, tak,
Ej, ej.
tak.
Jaki sekret?
<laughs>
Ja kompletnie nie wiem, o czym ty do mnie mówisz w tym momencie i jestem przerażony. Naprawdę. Dobra, um, pięknie tutaj. Stawiasz w ogóle te...
About her.
No, już.
Dobra, nic nie mówię. Będę cicho, będę cicho. E, co chciałem powiedzieć jeszcze? Stawiasz w ogóle świątynię u siebie?
Ja już postawiłam dwie nawet, chyba.
Wszystkie?
E, sklepy chcę.
A ja chcę postawić wszystkie.
Sklepy. To jest jakiś tutaj interes. Chcą jakiegoś interesu, czy nie chcą interesu? Nie chcą interesu.
Nie, pewnie, że nie chcę. Wystarczy im jeden.
Ło, jakieś tu ruiny są. Co oni chcą? Brak pracowników? Gdzie? Gdzie brak pracowników?
Wszędzie! Widzisz? To jest to, co mówiłem, że tutaj tak się dzieje.
Wow, ale tu mam kasę. Tyle, tyle zamknięte potrzeby pracowników.
Ojajajajaj. Dobra. Yy, tu mam most zwodzony.
Dobrze, tu damy taką <clears throat> klasę średnią.
Klasę średnią dajesz, tak?
Tak.
A dlaczego tylko średnią, co? Możesz mi to powiedzieć?
Znaczy tam niższą, bo brak pracowników.
Oj, tam brak pracowników. Wszystko jest pięknie.
O Boże, pamiętam czasy, jak ja oglądałam betę SimCity. <clears throat> I to wydawało mi się takie amazing.
I co dostrzeg... Jest zbyt prostą grą, tak to powiem. Delikatnie. Wiesz?
No na, na pewno jest w jakiś sposób uproszczona, ale yy, co prawda nie jest, nie jest łatwo. Znaczy łatwo jest wybudować, ale trudno jest utrzymać.
Mm, bo ja wiem. Naprawdę nie wiem, czy tak trudno um, to utrzymać miasto. Bo ja tutaj całkiem sobie świetnie radzę, naprawdę.
Ja też tak uważam.
Nie są to miliardy, miliony, lecz świetnie sobie radzę i ja chcę moje pieniądze, które ten milion wysłałem tam.
Ja też tak uważam.
Ten milion gdzieś zniknął.
Nie, dobra. <gasps> Zniknął się milion. Szukamy miliona.
No, no zniknął, no nie ma, tu nie ma tam.
Muszę chyba wyburzyć trochę fabryk, bo jest za dużo.
Nie ma nigdzie. Mm. Nie fajnie, minus sto, nie fajnie. Kurde. Dobra, to ja może tutaj...
<laughs>
Nie, no, co ja mogę tu zrobić? Ja tu nic nie mogę zrobić. Archeologia mi się odblokowała.
A tak by the way, zapomniałeś w poniedziałek o czymś.
W poniedziałek o czymś zapomniałem.
Będę, będę, będę wredna.
Będziesz wredna, a, a, o czym, a o czym zapomniałem w poniedziałek?
Będę wredna. <laughs>
Hehe, nie pamiętam. I to mnie martwi. Zazwyczaj pamiętam.
No właśnie. Tomek pamiętał.
No to... Tomek pamiętał?
Czaki, Czaki pamiętał. Tak, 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 tak.
Jezu, źle się teraz czuję z tym.
Aha.
Powiedz mi, zdradź to na wizji, czego, o czym zapomniałem.
E, wczoraj były moje urodziny.
O Jezu, faktycznie. Tylko ej, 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 ty mi ty chyba mi nie mówiłaś o tym, tylko że coś pieczesz.
Aha.
Mówiłaś mi to, mówiłaś mi to na pewno, że masz urodziny?
Mhm. I, i mówiłam ci, nie mówiłam ci tak dosadnie, tylko mówiłam, że przychodzi yy, moja rodzina na imprezę przedurodzinową.
Jezu.
Tak powiedziałam. I teraz kwestia była, żebyś się domyślił.
No, to wiesz co, to jestem strasznie niedomyślalski. Tak. Dzisiaj będę strasznie niedomyślalski i życzę ci wszystkiego najle...
I dlatego ja się zemszczę w SimCity.
Życzę ci wszystkiego najlepszego teraz, z głębi serca, naprawdę.
Ach, dziękuję.
Proszę. No, coś jeszcze tam wykombinuję, na pewno.
<laughs> Dobrze, dobrze.
No nie, <laughs> tylko tak. To jest, ale to jest niefajne, wiesz, że ja zapomniałem o takich rzeczach.
Dobrze, dobrze.
Nawet jeżeli mówisz, może dlatego, że się nie da...
No, ja wiedziałam, że o tym zapomnisz, bo ty nie obchodzisz urodzin, a ja nie obchodzę imienin.
Ej!
Ha.
No właśnie, ja urodzin nie obchodzę. To jest, to jest racja.
Tak, więc ja o...
I to jest też informacja dla was, ja urodzin nie obchodzę.
Dlatego ja o tym wiedziałam.
Jedynymi urodzinami, które obchodziłem, to były moje osiemnaste urodziny. A tak to urodziny są dla mnie...
Ma...
To jest dziwne, to jest dziwne, prawda?
<clears throat> Sato jest wiecznie młody po prostu.
Ale to jest dziwne, prawda? Bo urodziny niby są ważniejsze od imienin, bo imieniny można mieć parę razy w roku.
No.
Tak, jakby się chciało oczywiście. A ja jednak, czy u mnie, u mnie w domu się nie obchodzi urodzin.
No widzisz.
No. Więc taka informacja dla was, że no ja...
No, ale teraz ja nie wiem, jak mm,
Co?
Milka to zareaguje. Jak ty zapomnisz.
No. I no, to, by, to będzie, no nie wiem, nie, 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 nie wiem, czy zapomnę wtedy, wiesz, nie wiem, nie wiem.
U. No właśnie.
<laughs> Dobra, nie, ale...
Wiem, że nie zapomni, ale mnie zapomniał.
E, ej, no proszę cię, proszę cię.
Dobrze.
Nie rób ze mnie takiego wrednego faceta, jakim nie jestem.
Okej, dobrze, wiem.
<laughs>
Miałeś ten wizerunek, yy, że tak powiem, naprawić. Kiedyś.
Tak, naprawię. Naprawię kiedyś. Tylko będę musiał w kalendarzyku zapisać, który wczoraj był. Żeby pamiętać. To jest to właśnie.
Tak.
No. O, i teraz znowu mościk.
Uff.
<gasps> Nie mogę! Czemu nie mogę?
Dobrze, tutaj zbudowałam to, no to już powinni mieć tych pracowników.
N.
Dobrze, włączamy.
Dlatego ja na przykład teraz buduję sobie kolejne miasto typowo, żeby pracownicy tu byli.
No ja wiem, ja wiem, ja wiem, o co ci chodzi i wiem, do czego dążysz.
Tak, wiem, że... To ciekawe, bo ja nie wiem, do czego dążę.
To naprawdę <laughs> bardzo ciekawe, że ty wiesz, do czego ja dążę, bo ja nie wiem.
Nie, dzisiaj jest w ogóle odcinek ciekawy, ponieważ dochodzimy do tego, do czego my dążymy.
Do czego dążymy, bo ja nie wiem. Nie wiem, do czego dążę.
Ja też nie wiem.
<laughs> Naprawdę.
Ja też nie wiem.
No więc...
Ja, czy ja wiem, tylko ty nie wiesz.
No ja nie wiem. Ej, dziwne.
Boże, jaki tu korek. Haken.
Co mi tu zasłania słońce? Cień. Ja pierdzielę. Pewnie tam ta góra. Pięknie to wygląda. Nawet jak na grę pięknie to wygląda.
Ale ja mam głupio zrobione.
Tak?
Aha, już widzę jakiś błąd. <laughs>
A, a u mnie nie chcą pieniążki przyjść. I co mam zrobić? Poważnie ci mówię, jeszcze nie przyszły pieniążki.
Nie wiem, czy mi się tak uda. Nie no, uda mi się. O, tak zrobiłam. I powinnam to odciążyć wtedy.
Powinnaś to odciążyć, tak?
Tak, bo zrobiłam jedną głupią rzecz. <laughs> Dobra, ale już się naprawiam.
Zdarza się, zdarza się czasami robić głupie rzeczy.
Yy, I myślę sobie, że może tutaj tak damy. Jeszcze to naprawimy. Nie można wytyczyć drogi przez co?
<clears throat> Co?
Właśnie nie wiem co.
Nie, nic, po prostu odchrząknąłem trochę.
To jest umieszczone budynki? Lol. Ja mam jakieś tu umieszczone budynki. Dobra.
Dobra.
Zburzymy te budynki.
Burzysz budynki! O nie, oni się wkurzą na ciebie. Czemu im to robisz?
Robię, bo mogę. Wiesz, mam władzę.
Robisz, bo możesz, tak? A to jest ciekawe sformułowanie, że robisz, bo możesz.